Morwa czwórka, czwórka. Dziś znów dajemy wam to hardcore, uliczne esperanto. Morwa, nie ma to tamto. To powrót do korzeni, jakby ktoś się pytał, co to za ekipa, która ich płyta.
No raczej przecież, że to wcale nie był koniec. 2 lata później w hermetycznym gronie Morwa Drzewo w takim samym składzie. Razem z nami Waco wtedy na pokładzie.
Czarny rynek, przestępczy świat. Wszystko co nielegalne przypisują pod ten rap. To nie tak, że za te słowa mogą mnie zamknąć. Nic na mnie nie mają, przecież ja nie biegam z klamką. Operuję wersem, nie ma to tamto. Po prostu widzę to od strony, jak rządzi tu banknot. Wielu pewnie chciałoby mieć go na własność, a tak się nie da, bo on krąży z rąk do rąk.
Warszawski styl, Morwuła, Hemp Gru. Prawdziwy hip-hop jest właśnie tu. Prawdziwy hip-hop, co będzie trwał wiecznie. Uliczne rytmy, najlepszy towar w mieście. Ciesz się życiem, ja tak robię co dnia. Z czystym sumieniem, w lustro spoglądam, ze spokojem patrzę w przyszłość. Wszystko w moich rękach.
Bez ryzyka nie ma gry.
Wiem o tym ziom, tak samo jak ty.
Gdy los bywa zły, my działamy na przekór. Tak to z nami już jest, człowieku.
Nieraz w moim życiu byłem hazardzistą, kiedy na jedną kartę stawiałem prawie wszystko. Niewiele myśląc, podejmowałem decyzje, nie wiedząc jeszcze, z czym zmagać mi się przyjdzie. I teraz myślę, że w sumie na dobre mi to wyszło, że niezbyt rzetelnie planowałem swoją przyszłość.
Nadaje SOS, ale kogo to obchodzi? Wysyła sygnał z ratunkowej łodzi. Po środku sztormu światło już zanika. Płynie na oślep bez kursu i sternika. Świat nadaje SOS, ale bez odzewu. Wszystkie kataklizmy to forma gniewu. Wszystko się spełnia, tak jak przepowiednia.
Moja wiara pozwala stawiać na rap i na sport w Polsce, choć na razie ledwo wiąże koniec z końcem. Szczerze wierzę w to, że kiedyś będzie dobrze. Jeśli wytrwam w obranej drodze, postąpię mądrze.
W kwestii nałogów miałem w życiu dużo szczęścia, za to kocham to życie. Jak mnie czasem rozpieszcza, a jak daje mi w kość, nawet kocham je mocniej, bowiem wiem, że za chmurą zawsze kryje się słońce. Nic tak szczęścia nie daje jak pozytywne emocje, a szczęście uzależnia od razu jak spróbujesz. Możesz ćpać bez umiaru i tak go nie przedawkujesz, za to Bogu dziękuję.
Prawdziwa przyjaźń,
Nierozerwalna więź, to co nas razem trzyma, sprawia, że rozumiemy się.
bez zbędnej udręki.
Przyjaciół swych policzę na palcach jednej ręki.
W tej kwestii braku musi być równowaga. Daję swoje credo, ale też wymagam. Nic nad wyraz, pół na pół mówiąc ogólnie. To zaufanie musi być obopólne.
Ten ducha stan to moja prywatna nirwana. Nie muszę robić nic, gdy wyobraźnia działa sama.
Ja się nigdzie nie spieszę, nie dbam tylko o kieszeń, bo są rzeczy ważniejsze, bo muzyka nas niesie.
Idę spokojnym krokiem, w dali za ludzkim tłokiem, bo są rzeczy ważniejsze niż cały ten hajs.
Jeszcze nas stać, żeby pomagać, wyciągnąć rękę zupełnie bezinteresownie niż za pęgę.
To jest o ludziach, to jest dla ludzi. By to zrozumieć, nie musiałem się natrudzić.
Być człowiekiem znaczy, Jestem kim jestem,
że nie ma co się łudzić. zdążyłem się obudzić. To takie drzewo mocne, które często uderza wichura. Proste, ciągle rośniemy w siłę. Morwa drzewo, bo taka jest nasza natura. Tylko takie drzewo mocne, które często uderza wichura. Proste, ciągle rośniemy w siłę.
Morwa drzewo,
mocne ma korzenie, bo taka jest nasza natura. Uliczny Esperanto, Esperanto.